Plejady Gwiazd. Bohaterowie i dranie kopali w poszukiwaniu skarbu i odkryli kilka niemiłych niespodzianek. <laughs> Scott zachował się nikczemnie, próbując sabotować bohaterów, a kiedy został przyłapany, nie przyjął tego zbyt dobrze. Ostatecznie zwyciężyły bohaterskie chomiki, a Lightning po głodówce podczas wygnania na Wyspie Kości wykonał tyle niefajnych ruchów, że koledzy z drużyny zafundowali mu królewskie spłukiwanie. Zostało dwunastu zawodników.
To on gra.
Kto następny wyruszy w podróż kanalizacją? Dowiecie się oglądając totalną porażkę Plejadę Gwiazd!
Tylko ja film. No to idę do innego pokoju. Tylko. Tylko.
Totalna porażka, plejada gwiazd.
Ach, prawie zapomniałem, że te chaty są takie paskudne.
Ech, miejmy nadzieję, że nie będziemy tu długo.
Au! Tęsknię za hotelem.
Mam klucz.
Stworzałem luksus. Dotąd moje życie było do bani. Au! Marne tanie wyrok!
Scott jest w porządku. Wiadomo, czego się po nim spodziewać. Najgorszego. Przynajmniej nie ściemnia.
No, dobranoc, panowie. Po roku spędzonym w kostiumie robota trudno mi zasnąć, kiedy nie jestem opakowany.
Dzięki, że zawaliłaś wyzwanie, Joe. Ja? To ty marnowałaś czas na kłótnie zamiast kopać. Nie musiałabym się kłócić, gdyby wszyscy robili to, co im kazałam. Mam największe doświadczenie. Wszyscy jesteśmy winni, bo nie współpracowaliśmy ze sobą. A teraz cicho, usiłuję zasnąć. To zabrzmiało niegrzecznie? Nie chciałam być zbyt ostra, ale... O, słuchanie tych wiecznych kłótni mnie dobija.
Proszę, Kobi misiaczku, wygodnie ci? To był wspaniały dzień. Mam nowych przyjaciół i pomogłam wygrać wyzwanie. Och, byłbyś ze mnie dumny. Śpij słodko.
Dziwadło.
A, o, tak. <laughs> To dopiero życie.
Tak, ale czuję się winny, patrząc na łóżko Sama. Oby sobie poradził na Wyspie Kości.
Ledwie mi się udało. To nie maluchu? Nie dam rady!
Świetnie. Co jest? Skąd ja to... <gasps> O nie!
A, szanse na ugotowanie tak doskonałych jaj są jak dziesięć milionów do jednego.
Pieczony bekon! <laughs> Nie przegrywajmy nigdy więcej!
Nie wszystko jest idealne. Kamerdyner! Mam mały problem. Ten sok ma o pięć procent za dużo miąższu. Miałeś zadbać o to, żeby wszystko było... O, szybki jesteś. Ale czy to na pewno... Wspaniały.
Uwaga, obozowicze! Zbiórka w lesie za pięć minut. Odbiór!
Przykro mi z powodu tego, co się wczoraj stało. Masz rację. Grunt to współpraca. Przeprosiny przyjęte? Jeju, jasne. Współpraca? <laughs> Niedobrze mi się robi. I tak przejmę kontrolę.
Przyjedź się.
Dobra, miałaś rację. Współpraca to podstawa. Zgoda? Eee, jasne. A osiągnę to, przeciągając Gwen na moją stronę.
Pojedziemy.
Bo w końcu tam, gdzie Gwen, jest i Duncan. Wiem, że obie próbują się ze mną bawić i leży mi to. Przynajmniej raz mam tu choćby odrobinę władzy. Drużyna Gwen! O, Courtney znów się na mnie gapi. Każ jej przestać.
Chciałbym, ale ją ignoruję, tak jak ona ignoruje mnie, więc nic z tego. Daj znać, jak będzie się na mnie gapić.
Gdybyś była moją dziewczyną, nikomu nie pozwoliłbym się na ciebie gapić w trosce o twoje piękno. Pomyśl o tym. Heather i Joe próbują przeciągnąć Gwen na swoją stronę, ale ja im w tym przeszkodzę. I to ja będę potrzebny Heather. <laughs> I Joe, Heather i Joe.
Ej,
Czołem, żołnierze! Z wygnania wraca jeden z komików. Sam!
Cześć, Sam. Jak ci tam było?
Nie licząc głodu i ataków wściekłych niedźwiedzi, było całkiem przyjemnie.
Spokojnie, przemyciliśmy śniadanie.
Jesteście wielcy na poziomie mistrzowskim. Mmm, pieczony bekon ładuje baterię.
Courtney, co masz dla Sama?
Nikt mi nie mówił, że mam coś wziąć.
Witam w eksperymencie badającym wasze granice bólu. <laughs> Przygotujcie się na wyzwanie dotyczące filmów wojennych z sezonu drugiego. W sercu tego lasu są dwie skrzynie z bronią. W dużej jest super nowoczesna broń do paintballa, a w małej znajdziecie stare, obrzydliwe paintballowe proce. Kto pierwszy je znajdzie, ma prawo wybrać i zwiększyć swoje szanse na odstrzelenie rywali.
Nie mogę się już doczekać.
Za obryzganie przeciwnika jest jeden punkt. Sześć punktów daje zwycięstwo. No a jednego z przegranych czeka dzisiaj haniebne zwolnienie ze służby. Pływ muszlą wstydu.
Ach, znowu paintball? Ho, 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 oryginalne, ale bajer.
A, zapomniałbym. Jestem na zwolnieniu warunkowym i nie mogę mieć do czynienia z ostrą amunicją do paintballa. Więc dziś będziecie strzelać pijawkami.
Pijawki? Chris robi wszystko, żeby nam utrudnić zdobycie miliona.
Bohaterowie wczoraj zwyciężyli, więc wyruszą całą minutę wcześniej. Gotowi? I...
Au!
Dla Cody'ego!
Kto prześcignąłby chomiki, chociaż mają fory? Lightning, pozbawiłaś nas szans, Joe. Wszyscy na niego głosowaliśmy, ty też!
Nie martwmy się na zapas.
Pomożemy ci!
I to jest współpraca. Tak, teraz współpraca, a za chwilę cios. Jak ty i Courtney. Co? Alergenny bukiet, cuchnąca bomba. Podoba mi się, że chcesz się zaprzyjaźnić, żeby osłabić jej czujność. A normalnie geniusz zła. Ale ja nie zrobiłam tego celowo. Naprawdę.
Aha. Dranie, ruszacie za trzy, dwie, jedną.
Ej!
<laughs>
To jest szybciej! Chyba chcecie doczekać kolejnego poranka.
Courtney jest czasem trochę przerażająca.
O,
Lubię, kiedy jest przerażająco. <laughs> Zaraz, y, a, co ja mówiłem?
Czy ktoś wie, gdzie dokładnie jest to serce lasu? Rozejrzę się trochę.
Zoe posiada imponujące umiejętności. I właśnie dlatego musi wylecieć.
W tamtą stronę!
Dobra, idą w lewo. Jeśli pójdziemy inną ścieżką, wyprzedzimy ich. Świetny pomysł!
Dalej, sępy!
Damy radę!
Potrzebuję Dakoty. Ona potrafi mnie nieść jak Game Gaia.
To ma sens, bo jesteś żywym wcieleniem Game Guya. Ciebie i mnie wiele łączy. Jesteśmy bystrzy, ale czasem odrobinę społecznie nieprzystosowani.
Cameron, co ty tam robisz?
Nie mówiłem?
Do dużej!
Kogo biją?
Biegnijcie do dużej!
O, wasi skąd się wzięli?
Do małej! Biegnijcie do małej! Ochyda!
To jest chyba ten słabszy sprzęt.
Jakie słodkie! Nazwę was wszystkie Cody.
Po co nam Lightning, co nie ludziska? He?
O.
Mamy współpracować, prawda, Gwen?
A, tak, oczywiście. To samo chciałam powiedzieć. Uuu, drużyna!
Więc Heather, Joe i Alejandro urabiają Gwen, tak? Dlaczego nikt nie pomyślał o mnie? Bo nie daję sobą manipulować. To im szkodzi spróbować.
Macie rację. Zamiast skakać sobie do oczu, lepiej zaatakujmy drużynę przeciwną. Odpalić armatę! Ups, e, dowodzenie jest trudniejsze niż się zdaje.
Ona się czego?
Jakbym o tym nie wiedział. <laughs> Dranie całkiem nieźle zaczęli.
Nesne.
Ale która drużyna dotrwa do końca?
Nesne.
Żeby się dowiedzieć, oglądajcie totalną porażkę Plejady Gwiazd!
Oczywiście dranie mają karabiny maszynowe. Nie pokonamy ich nędznymi środkami.
Pokonamy, jeśli tylko trafimy piersi!
Ach, to za para. Tylko się nie całujcie, bo mnie zębi.
O, spokojnie, jesteśmy kumplami, nie Sierra?
E?
Sierra? Czy coś się stało?
E, nie, e, wszystko dobrze. Ko, e, Cameron, w porządku. Jaskinia! Sam w niej odpocznie, a my załatwimy drani.
Eee, niski poziom baterii.
Może ktoś go popilnuje?
Ja zostanę za to, że nie przyniosłam mu śniadania.
Wiedziałam, że Cody ma serce, chociaż to ukrywa.
Tak robią mądrzy dowódcy.
Jak podje.
Kryją się i pozwalają żołnierzom dać jasno na siebie.
Znajdźmy drani, zanim oni znajdą nas.
Bezszelestne manewry? <laughs> Na tę akcję wyślemy Swietłanę!
Och, cudnie! To moja ulubienica.
Swietłana? Czy to ty?
Nie, to ja.
Co jest? Jeszcze niedawno nie trzymałem alternatywnych osobowości na wodzy, a teraz się nie pojawiają? Au! Głupie typy! Co nie, Chester? Jo, Vito, podarłem Titę!
Po niego. Vito! Cokolwiek!
Jesteśmy łatwym celem. Powinniśmy zostawić armatę.
No co ty?
A ma.
Jeszcze nie miałam okazji z niej strzelić.
A ma.
Prawda, skarbeńku, ty mój?
No dobra, to się rozdzielimy.
Zgoda, ja pójdę z Gwen.
Nie, ja pójdę z Gwen.
Przeciw, żadne z was nie pójdzie nigdzie z Gwen.
Błagam, zachowajcie ostrożność!
Wiem, że ci to głowie. Nie.
O!
Dostałem!
Przepraszam, ale tylko trochę.